Nazywam się Mateusz Młynarski. Chciałbym powiedzieć świadectwo o dziesięcinie. W zasadzie nie ma tutaj za dużo do mówienia. Dałem 10% ze swoich dochodów na Kościół i krótko po tym dostałem podwyżkę 15%, więc tak fajnie się złożyło, że 10% oddałem, 15% to tak jakby pokrycie tych 10 plus jeszcze 5 dla mnie, tak można sobie powiedzieć, nie? Że tak fajnie się to zwróciło. Więc w zasadzie to jest główna część tego świadectwa. Taki mój krótki komentarz do tego, że też zawsze ludzie mogą wytłumaczyć, prawda, że na przykład byłem dobrym pracownikiem albo że po prostu cokolwiek, że mój menadżer się starał, ale tak sobie pomyślałem, że zawsze wszystko można wytłumaczyć, prawda, że można byłoby powiedzieć, jakbym nie dostał tej podwyżki, że na przykład budżet w firmie był zblokowany, więc zawsze z tej czy z tej strony można wszystko racjonalnie wytłumaczyć. Więc ja to sobie tłumaczę na sposób Boży, że jest jakieś racjonalne wytłumaczenie tego, ale uważam też, że Bóg zadziałał w tym i tak to łączę.
Dlatego ja mówię bardzo często ludziom, na live'ach powtarzam, że dziesięcina i co wyżej jest naszym przywilejem. Ludzie mówią, Tomek, czy ty jakby, ale to jest starotestamentowe. Ja mówię, pierwszą dziesięcinę dał Abraham Melchizedekowi. Tam nie było prawa. On przyszedł do niego Melchizedek, a Jezus był kapłanem wedle Melchizedeka. Melchizedek przyszedł i mówi, błogosławię cię, Abrahamie. A Abraham mówi, kurczę, cyk ci dziesięciny ze wszystkiego. A Bóg mówi, to je dobre. <laughs> Ja, to je dobre. I ci teraz to będę mnożył. I później oczywiście powstało prawo na tym, ale po co powstało prawo? Dziecko, weź ogórnie ogarnij, wystaw mnie na próbę. Przecież czy ci nie dam? Ale nie mogę ci dać, tak jak jest prawo grawitacji, tak jak jest prawo siania, to jak nic nie będziesz siał i to jeszcze wedle rodzaju, czyli jak ktoś sieje kukurydzę, no to będzie miał dziecko kukurydzy więcej, prawda? To jak ty nie siejesz finansów, no to jak mam ci dać dziecko? Więc wystaw mnie na próbę, po prostu zasiej, tak to działa. Czyli sianie twoje w Kościół Boży jest przywilejem. Ja powiem wam szczerze, ja bym był złodziejem, gdybym nie dawał wam możliwości siania, bo gdybyście wy nie zasiali, to nie mielibyście zbioru.
Wejdź to z tej strony. Ja mówię, ja mam w tyłku twoje pieniądze generalnie. Wy możecie se tam nie siać nigdzie w ogóle nic. Ale ja bym był złodziejem, gdybym was nie uczył, jak w ogóle mnożyć. Co to za pasterz, który tylko mówi bądź biedny, bądź biedny, bądź biedny teraz. <laughs> I tak ludzie robią, a ludzie to uważają za pokorne. O, tam nie zbiera się kolekty, o, tutaj nie ma numeru konta, o, to jest takie pokorne. To w ogóle nie jest pokorne. Zobacz z drugiej strony, on powoduje blokadę w sianiu. A kto blokuje sianie? Ten powoduje twoją blokadę zbioru tego, co zasiałeś, bo nie zasiałeś. I ja mówię, nie będę cię blokował. Z tej strony musisz do tego podejść. A czemu 10%? Ja nie wiem, no wiesz, no Abraham dał 10, no. Bóg później podkreślił 10, nie? Oczywiście nie ma żadnego prawa, że 10. Ale jest, uważam, prawo duchowe, że minimum 10. Ja uważam, że jest to prawo duchowe. Skądś Bóg wziął te 10? Czemu nie powiedział, daj siedmiocinę, <laughs> daj ośmiocinę, daj piętnaścinę, daj podatek 23 VAT. On nie powiedział 23 VAT. Sianie jak ty to zrozumiesz, to tu nie będzie biednych ludzi. Ja nie słyszałem, żeby tak jeszcze poszerzyć ten temat, bo ja lubię ten temat w ogóle. Bo ja nie lubię biednych ludzi. W sensie nie, że nie lubię ich, tylko nie lubię, jak są biedni. Nie lubię biednych ludzi. Nie lubię, jak ludzie są biedni. A w Polsce to jest dużo, bo tu mindset jest biedny. My nawet patrzymy na parking. Wczoraj jedziemy z moją żoną na parking do sklepu i patrzymy, i parking akurat został otwarty i można wjechać za darmo. W sensie tam też było za darmo, tam tylko że po 3 godzinach parkowania 3 złote. Kasy, kurde. Wiecie, ile samochodów było na tym bezpłatnym teraz parkingu? Chłopie, prawie cały zaparkowany. A jak było 3 złote po 3 godzinach, to 1/3. Ja mówię, a tam same fury po 100 tysięcy, nie? Ja mówię, no bida mindset, dali za darmo parking, już wjeżdżają. Już parkują, już stoją i zapychają wszystko. Czemu za te 3 złote nie wjadą? Dają kawę później w kościele za darmo, już idzie gromada cała. <laughs> Jakie za 5 złotych? O, bracie! Co to jest? I my takie coś wnosimy za sobą do kościoła. Wiecie, ja powiem o sobie. Jak jeszcze byś 2 lata temu albo 3 mnie spotkał i moja żona o tym wie. Jak jechaliśmy gdzieś tam do Sopotu na początku. Ja mówię, o, parking za 5 zł, nie? I szukam, wiesz co, i szukam. Tyle czasu się naszukałem bezpłatnego parkingu i ja tak prawie całe moje życie robiłem, żeby zaoszczędzić 20 złotych. Bo tyle wyniesie cały dzień parkowania. Stracony czas, stres i jeszcze później z buta tyrasz 2 kilometry, bo ten parking tam gdzieś jest, daleko, daleko.
To chłopie, ja to przestresowałem, przechodziłem i wszystko przerobiłem te 20 zł, uwierzcie mi. Jedni ludzie to z Biedronki jadą do Lidla i jeszcze nie po drodze, żeby kupić masło tańsze o 2 zł, bo jest w promocji, wydając na benzynę 10. Wiesz, co chodzi? Bieda, mindset. A żeby się z tego uwolnić, trzeba siać. Więc ja rozumiecie, o co mi chodzi? To jest klucz. Kościele, nie bądźcie bida mindset. Każdy jak tutaj jest, jeżeli jesteście moimi uczniami, jeżeli chcecie wejść głębiej, minimum 10 od dzisiaj do kościoła procent. Minimum 10, ciągle, ja nie muszę ci o tym powtarzać, ty sobie włącz. W ogóle ja od 14 lat nie miałem ani jednego miesiąca, żebym chybił. Nie miałem nigdy. Odkąd dowiedziałem się, że to jest dla mnie dobre. Nigdy w swoim życiu chrześcijańskim nie zrobiłem czegoś takiego. O, ja nie będę miał na rachunki, więc nie dam. Ja nigdy czegoś takiego nie zrobiłem. Powiedziałem, ufam Tobie, Jezu. Wziąłem obraz i mówię, Jezu, ufam Tobie. <laughs> Nie, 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 tego nie zrobiłem. Ale rozumiecie, o co chodzi? Powiedziałem, ufam Tobie, Jezus. I wiecie, pierwsze 2 miesiące były tragiczne. Musiałem jeść kefir i pić kefir i jeść bułkę. Nie miałem na nic. Ale i tak dawałem. Nie ma, że nie ma, powiedziałem. I od wtedy zaczęło właśnie w pracy i tak dalej wszystko. I zaczęło to rosnąć. Alleluja. I tą samą przejdziecie drogę wy. Nie bójcie się, zaufajcie. To jest jakby, bo wiecie, dlaczego Jezus na przykład mówił więcej o talentach, to są złoto w ogóle. Więcej mówił o pieniądzach niż o wierze. Wpisz sobie, ile wersetów jest o wierze, ile jest o pieniądzach. Więcej jest. Dlaczego? Bo to jest policzalne. Rozumiesz, ktoś powie, uwierz w uzdrowienie. To jest takie... Ale jak? A pieniądze to możesz łatwo nakreślić. Przynieś 10%, nie przynosisz, to nie wierzysz. I wtedy masz jasno. Ale i widzieć twój poziom wiary. To nie znaczy, że Bóg cię zmusza. Ja o tym dzisiaj trochę opowiem dalej, ale nie będę teraz o tym mówił. Tu chodzi o twój sukces na ziemi. Więc dlatego ja zacząłem 10% przynosić i ktoś mówi do mnie, to jest najlepsze to, co wiecie ze story, ale może nie wszyscy wiedzą. Dorożała, ty to tak na kasę robisz ten kościół. Powiedział człowiek, który jest za granicą, który nie ma wspólnoty i który pojechał tam za pieniędzmi. Słuchajcie, bo co to jest być za pieniędzem? Kochać pieniądze to znaczy układać swoje życie względem zarabiania pieniędzy tylko i wyłącznie, nawet po trupach, prawda? To jest kochać pieniądze. Czyli jak patrzysz na swoje życie, jaki jest główny priorytet twoich decyzji? My jako chrześcijanie mamy mieć Bóg, a Bóg jest w centrum świątynia, czyli wspólnota. Czyli my powinniśmy krążyć wszyscy wokół wspólnoty i tak powinniśmy układać swoje życie.
Świat tak nie musi układać. Niech sobie robią co chcą, więc oni układają względem pracy najczęściej, czyli wokół czego? Zarobku, pieniędzy. I teraz człowiek, który ma nawet 100 biznesów, ale wszystko ma poukładane wokół wspólnoty, bardzo dobrze zarządza majątkiem jak Nikodem. Kto wykupił grób Jezusa? Nikodem, majętny człowiek. Więc majętności są dobre, wedle prawd. Wedle prawd. A złodzieje mówią do ciebie tak, ty jak gadasz o pieniądzach, to ty jesteś miłośnikiem pieniędzy. A sami porzucili rodziny często, żeby wyjechać za granicę, żeby zarobić grosz. Porzucili wspólnotę, przeprowadzali się właśnie gdzieś tam, nie mają wspólnoty, nie mają kościoła, ich życie nie jest ułożone wedle prawd, tylko wedle podążaniem za pieniędzmi. I oni najbardziej krzyczą na nas i mówią, wy gadacie o kasie. My gadamy, ale wy żyjecie pieniędzmi. Ja to zauważyłem, to jest absurd. Ludzie, którzy najbardziej mnie cisną o kasę, właśnie oni tam są, za tą granicą i krzyczą, ty! A ja mówię, zobacz swoje życie, chłopie. Gdzie masz wspólnotę? Dajesz dziesięcinę? Nie muszę. <laughs> Wiesz, o co chodzi? Mówię, dobrze, no nie musisz, idź sobie. Złodzieju. <laughs> Więc nie bądźcie, ja nie chcę, żeby moje dzieci duchowe były złodziejami. Kto to jest złodziej? Ty musisz zrozumieć jeszcze jedną rzecz i zaraz dam Radkowi pałeczkę. Ktoś powiedział, w mojej wspólnocie trzeba dawać 10%. Nie trzeba. I ja dlatego, bo ktoś tutaj chyba był. I ktoś tam, może ktoś z was, jakiś tam mąż, żona, babcia, ciotka, nie wiem. Nieważne. To trzeba dawać 10% w jego wspólnocie, więc dlatego do niej nie chodzę. A ja mówię, nawet jak nie chodzisz do mojej wspólnoty i nie dajesz 10%, to jesteś złodziejem. Bo to nie jest domena wspólnoty. To jest domena mechanizmów bożych. Halleluja. Słuchaj, jak nie dajesz 10%, czy to jesteś ze świata, czy z kościoła, w duchowości jesteś widziany jako złodziej. Naprawdę. Bóg cię kocha, masz przebaczone wszystkie grzechy, a diabeł mówi, coś mi tu śmierdzi bidą. Śmierdzi jakiś złodziejaszek. I możesz se udawać. Więc dawanie pieniędzy do kościoła zamyka drzwi złodziejstwa. Bo moje jest złoto, moje srebro, mówi kto? Bóg. Ja to często nazywam podatkiem zryczałtowanym. Boski podatek zryczałtowany.
Więc dlatego to jest pomocne i dlatego nawet biznesmeni wielcy mówią, jeśli chcesz ze mną współpracować, daj 10% na przykład na fundację. Naprawdę, jak sobie wejdziesz głęboko w zarządzanie finansami, to praktycznie wszyscy, którzy właśnie dobrze zarządzają finansami, mówią, musisz wręcz dawać 10% na pomoc uchodźcom, komukolwiek. Idź i to rozdaj. Nie bierz, bo to jest głupie. Jak ktoś jest chociaż rolnikiem, właśnie ktoś jest, nie może wszystkiego przeżreć. Musi zasiać dalej, to jest normalne. Więc jak masz wypłatę, nie możesz jej przeżreć. Musisz zasiać. To jest normalne, to jest prawo w ogóle tego świata. Dlatego dzieci moje, jeżeli tutaj ktoś chce, uczniem jest, to nie kradnij, nie przeżeraj wszystkiego. Właśnie dlatego, że ludzie przeżerają, to nie mają, bo nie sieją, więc nie zbierają. I dlatego mówię wam, załączcie ten mechanizm dla waszego dobra. Wtedy te złodziejstwo, demony was nie widzą, bo jest to ten pod ochroną, tak? I wtedy też wszechświat, bo to w ogóle nie chodzi o Boga. Wtedy świat zaczyna jak prawo grawitacji działać. Jak magnes. Więc to jest ochrona dla ciebie. Amen.